Cześć, tu Bartek z Road Racing. Zapraszam Was na podsumowanie testu roweru gravelowego Wilier Jena. I rower do testów użyczyła nam sieć sklepów Bike Serwis z Kalisza i Ostrowa Wielkopolskiego. I przedstawiam Wam Wiktora. Wiktor będzie dzisiaj naszym gospodarzem w tym sklepie.
Cześć, witam. Tak, ja zapraszam Was do środka, pokażemy, co mamy w środku i cały nasz asortyment razem z rowerami.
Tak jest, zapraszamy. Wiktor, pierwsze co rzuca się w środku to dla mnie osobiście szosy Treka, Madonki. Powiedz mi, co to za modele, te, które tutaj mamy?
Tak, tutaj mamy modele SL6, nowe premierowe modele, które miały wczoraj swoją premierę.
O!
Bardzo fajne rowery w fajnych cenach.
Jak na Treka.
Jak na Treka.
<laughs> Tak jest. Powiedz mi, to jest 105 Di2 i karbonowe koła Bontragera.
Tak, zgadza się.
Powiedz mi, czy masz jakieś opinie od klientów, którzy już jeździli na Madonce, czy ten otwór działa? Czy otwór działa?
Działa. Działa. Klienci go sobie chwalą bardzo mocno i też sami jesteśmy pod wrażeniem, bo nie sądziliśmy, że będzie to działało, ale klienci, jak zarówno nasz szef, który użytkuje Madonkę, jest zachwycony i naprawdę bardzo komfortowy też rower.
Właśnie o to mi chodzi, że tutaj ja nie pytam się o działanie w kontekście aerodynamiki, tylko o komfort na drodze, nie?
Tak, tak,
Że przy jakichś przejazdach przez dziury jest po prostu lepiej.
tak. Czuć, że to działa.
Dokładnie. Widzę, że za Trekami mamy pełną ofertę części takich serwisowych do utrzymywania roweru w ruchu. Jakich macie Shimano i Srama?
Mamy pełną praktycznie
Jedno i drugie. Ofertę?
ofertę, tak, dokładnie.
Mhm.
Zarówno też jak opon Continentala i Pirelli.
O, to jest też dla mnie ciekawe. Widzę też, że jeśli chodzi o MTB-ki, to macie też te przystępniejsze cenowo produkty od Treka, czyli na ramach aluminiowych.
Tak, mamy pełną rozmiarówkę wszystkich modeli.
Mhm.
Znajdziemy rower tak naprawdę dla każdego, w każdym budżecie cenowym.
I to jest mega ważne, że nie zbudowaliście sklepu, gdzie ceny zaczynają się od 30 tysięcy złotych w górę, ale no przykładowo taki hardtail aluminiowy, ile to kosztuje?
Tak, dokładnie. Tak, ten akurat Marlin 5, bardzo fajny rower, 3,5 tysiąca jest jego cena detaliczna.
I masz Treka.
I jest Trek, i jest naprawdę bardzo, bardzo fajny rower.
No to spoko, no to fajne podejście. To takie coś mi się osobiście podoba, żeby, no okej, te ekskluzywne sklepy też mają swój sens, ale no nie każdego stać na takie produkty, jakiś wybór być powinien. Okej, widzę tutaj właśnie stoisko z oponami, obok siebie, no dwóch bardzo istotnych graczy na rynku, Continental i Pirelli.
Dokładnie.
Nie gryzą się?
Nie gryzą się. Jeszcze nie.
<laughs> To dobrze. Oczywiście każdy ma w swojej ofercie jakieś szlagiery i tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. No, szosa w wykonaniu Continentala, gravel jednej, drugiej firmy, fajnie to wygląda. Okej, a tutaj przechodzimy, widzę, do działu, gdzie rowery mają wspomaganie.
Tak.
Widzę tu rowery Treka i dalej Haibike'i. Co byś mi powiedział o tym rowerze? To jest góra elektryczny, ze wspomaganiem elektrycznym, tak?
To jest hardtail elektryczny ze wspomaganiem elektrycznym. Rowery Treka, bardzo, bardzo dobra jakość wykonania, jak można to zresztą zauważyć.
Mhm.
Topowe rowery?
A powiedz mi, czy to jest rama karbonowa, czy to jest aluminium?
Nie, to jest aluminium. Tutaj jest aluminium.
Aluminium, ale bardzo ładnie obrobione. Tutaj te spawy takie w miarę fajnie.
Dokładnie. No Trek to jest jednak dbałość o detale, dbałość o każdy o szczegół, każdy. No tutaj nie ma mowy o jakichś pomyłkach.
No tak, to marka, która słynie z tego, że zalicza się do tego premium pod wieloma względami, że tak powiem.
Tak.
To są systemy sterowania tymi rowerami. No wygląda bardzo efektownie, w ogóle fajny kolor. Tutaj też widzę bardzo ładne malowania. Jak to jest w Treku? Bo chciałbym się Ciebie zapytać, zajmujesz się Trekiem. Jeden model roweru wychodzi w kilku malowaniach?
Tak, jeden model roweru wychodzi w kilku malowaniach.
I tutaj to widać.
Tak, dokładnie. Mamy na przykład Powerfly'a 4 w kolorze takim czerwono-czarnym, jak i całkowicie czarnego, ewentualnie na przykład z czerwienią.
Mhm. Rozumiem. No to bardzo fajnie. Powiem Ci, że wygląda to konkretnie. A tu mamy markę, rozumiem, taką trochę tańszą, jeśli chodzi o elektrykę, niemiecki Haibike.
Tak, też bardzo dobry producent rowerów elektrycznych. Z rowerami elektrycznymi Haibike'a no, współpracujemy chyba najdłużej, bo już 12-13 lat temu mieliśmy te rowery u siebie w sklepie. Mowa oczywiście o rowerach elektrycznych marki Haibike.
Mhm.
Tutaj akurat ten model, mogę Ci, Bartek, powiedzieć, że jest wykonany z karbonu.
Mhm. Aha, no wygląda to widać.
Elektryczny rower karbonowy, fajny i naprawdę też jest niesamowity feeling z jazdy.
Jako ciekawostkę muszę Ci coś powiedzieć. Ja w tym sklepie byłem z jakieś 8 lat temu i oglądałem tutaj szosę Haibike'a.
O, to ciekawostka.
Ona stała w tamtym rogu. To jest ciekawostka, bo skąd bym wiedział, gdzie ten rower kiedyś stał, nie?
Bardzo.
Ale jak tutaj przyjechaliśmy, jak wjechałem na podwórko, mówię, kurczę, ja już tu kiedyś byłem, nie? A że jak jeżdżę służbowo po Polsce, to dla mnie wizyta w sklepie rowerowym to jest atrakcja.
Mhm.
No to i przyjechałem wtedy do Was. <laughs> Tak było. Okej, słuchaj, tu widzę pełna kolekcja opon, kół i wszystkiego, co do roweru potrzebne. Przy wejściu widziałem jeszcze bliską mi markę Garmin.
Zgadza się. Tak.
Czyli jeżeli ktoś ma potrzebę kupienia czegoś z Garmina, to jak najbardziej u Was.
Mamy też w swojej ofercie, posiadamy zegarki, pedały, liczniki, wszystko.
Wszystko. Komplet, co macie z Garmina. No to jest marka, której ja używam od lat. Jestem jej jako klient wierny. To co? Idziemy na pierwsze piętro.
No to idziemy.
Okej, Wiktor, jesteśmy tutaj w dziale, gdzie możemy obejrzeć Wiliery. Co byś mi powiedział, co tu ciekawego z Wiliera na stanie macie?
Na stanie mamy bardzo fajne rowery gravelowe, modele Jena, też w pełni karbonowe modele, jak i mamy też jeden bardzo fajny rower, model Rave.
Czyli to jest, można powiedzieć, taka maszyna dla ścigantów.
Tak, to już jest taki rower, na którym można się ścigać. Jest on przystosowany do wyścigów UCI, więc no, światowa topka, jeżeli chodzi o wyścigi.
Ale wiesz co? Tak patrzę na ten rower, na samego właśnie Rave'a i budowa tylnego trójkąta nie wskazuje na to, żeby on był jakiś zabójczo niekomfortowy. Że on jednak trochę komfortu zapewni, nie?
Tak, tak, zapewnia komfort, te drgania naprawdę są tłumione. Ja osobiście testowałem ten rower w naprawdę ciężkim terenie, no i jeździ się naprawdę, naprawdę super.
Spoko. Natomiast taką bardziej łagodną wersją w Wilierze jest Jena i to też dla, że tak powiem, dla wygody jazdy, dla eksploracji, ale i wyścig na poziomie takich przeciętnych kolarzy jak ja, jak najbardziej.
Tak. Jak najbardziej, nie ma żadnej przeszkody i też ten rower sobie na pewno poradzi w ciężkim terenie.
Dokładnie. Tak, i daje to, co tutaj w teście ja podkreśliłem, jeśli chodzi o moje wrażenia, trochę zaspoileruję, że naprawdę daje komfort i znośność tej jazdy.
Tak.
Że nie czujesz się zniszczony trasą, tylko jedzie się po prostu spoko.
Dokładnie.
Tu widzę rowery Endurance od Treka, seria popularna Domani.
Tak, zgadza się. Bardzo fajne, komfortowe rowery szosowe z możliwością włożenia szerszej opony, nawet do 37 mm.
35, 37, dokładnie, to zależy też, jak się ta opona ułoży, ale dają fajną pozycję, trochę podniesioną główkę i mają sporo zalet.
Tak, dokładnie.
Widzę, że macie tu bogatą ofertę butów DMT.
Tak, bardzo fajne buty.
Czy to nie są buty Pogačara?
Tak, dokładnie.
No.
Pogačar w nich jeździ, wygrywa wyścigi, no i też nie bez powodu. Nie ma innego buta, nie ma innego buta, który jest wykonany z jednego kawałku materiału.
Powiem Ci, że mega elegancko to wygląda. No, ciekawa propozycja. Okej, a tu mamy markę, którą ja bardzo również cenię i wielokrotnie się o niej dobrze wypowiadałem, Scott. Czyli marka, którą ja można powiedzieć, że kojarzę jako jedną z pierwszych w mojej historii kolarstwa, bo Scotty w Polsce były obecne już w latach 90.
Tak, zgadza się.
I mamy tutaj nowego Foila, mamy ten troszeczkę starszy model Foila i Addicty RC. Czyli mega kolekcja do ścigania się, nie?
Tak, tak, bardzo rejsowe rowery. Też ta pozycja na tych rowerach wymaga jednak od nas, żebyśmy byli w stanie wytrzymać.
Trochę się pochylili.
Tak, dokładnie.
<laughs>
I naprawdę też bardzo szybkie rowery i tak jak mówiłem wcześniej, bardzo rejsowe pozycje.
Dokładnie. A tu widzę rower legendę, jeśli chodzi o cross country, Scott Spark.
Tak, dokładnie.
Rower, który no, wygląda bardzo futurystycznie.
Powiedz mi, jak odbierają go wasi klienci?
Nasi klienci często nawet nie wiedzą, że on ma tylne zawieszenie, ponieważ Scott jest jedynym producentem na świecie, który to zawieszenie ukrył w środku, w ramie.
Dokładnie.
Jest to bardzo estetycznie zrobione i nic się nie kurzy, nic się nie brudzi.
Właśnie to chciałem powiedzieć, jak masz drogi damper jakiegoś Foxa Kashimę, no to tu masz go kompletnie osłoniętego od kurzu.
Tak. Dokładnie tak.
Natomiast Scott stosuje dampery Foxa, ale projektowane dla nich. To są dedykowane dampery specjalnie dla Scotta, pod dokładnie te ramy i pod właściwości, których inżynierowie Scotta oczekują.
Pod te ramy.
Okej, widzę też no, przebogata kolekcja kasków, bidonów, no po prostu u Was w sklepie jest wszystko, to jest kolejne takie...
Rzeczy też mamy pełną rozmiarówkę, kolorystykę.
Tak jest. To jest kolejne takie centrum rowerowe, które odwiedzam w swojej road racingowej karierze, gdzie u Was w sklepie generalnie możecie kolarza zaopatrzyć od butów po kask, rower, wszystko, strój, komplet.
Dokładnie.
I to jeszcze w wielu wariantach. No i chyba o to chodzi, bo okolica Ostrowa i Kalisza to jest jednak okolica, w którym jest bardzo dużo kolarzy, gdzie były kluby kolarskie i dalej są, i gdzie ludzie się ścigają, i gdzie ludzi jeździ sporo.
Dalej są.
Mało tego, jeden z najlepszych kolarzy road racing mieszka u Ciebie na terenie. Także Krzysiu Leszczyński, pozdrawiam go serdecznie.
Również pozdrawiamy.
Tak jest, jego żona pochodzi z tych stron. Żona, przyszła żona, sorry, oni jeszcze nie są małżeństwem. <laughs> Oni dopiero będą małżeństwem.
Falstart.
Tak, falstart, ale wszystko w tym kierunku idzie. Także myślę, że to się uda i życzymy im wszystkiego najlepszego.
Oby, oby.
I Krzysiu, jeżeli będziesz miał potrzebę jakiegoś zakupu kolarskiego, no to tutaj na miejscu na pewno dokładnie.
Dokładnie. Wiesz, gdzie nas szukać.
Okej, dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na film.
Vader.
Cześć, tu Bartek z Road Racing. Specjalnie dla Was z jednego z lasów w okolicach Bolesławca. Tym razem nie są to te bory właściwe, tylko las bliżej mojego domu. Podsumowanie testu Wiliera Triestina model Jena. Zapraszam serdecznie, bo warto posłuchać o tym rowerze. Rower dostarczyła na testy sieć sklepów Bike Serwis z siedzibą główną w Kaliszu, ale również mają sklep tutaj. Bike Serwis posiada swój sklep w Ostrowie Wielkopolskim. Tych sklepów jest w tej chwili już 4 i być może będą kolejne. Natomiast jeśli chodzi o sam rower, no to zacznijmy od rzeczy najważniejszej, czyli od ramy, omówienie tego roweru. Dwa słowa jeszcze o samej marce Wilier. Jest to marka z ogromnymi tradycjami, założona w 1906 roku. Jedna z marek na świecie, które ja postrzegam jako prawdziwe premium, bo to słowo premium jest często nadużywane, natomiast Wilier absolutnie do tego premium należy. Zawsze jest na czasie z technologiami, zawsze jest na czasie z geometriami, z pomysłami na rowery. No jest firmą, która dostarcza rowery do drużyny World Tourowej i w tym sporcie na najwyższym poziomie jest obecny od wielu, wielu lat. Ok, Wilier Jena. Jest to jeden z dwóch graveli, które Wilier ma w swojej ofercie. Jest to model taki bardziej, bym powiedział, nie przeznaczony może do super szybkich wyścigów, natomiast do wszystkiego innego jak najbardziej tak. Proporcja stack do reach w tej konkretnej ramie w moim rozmiarze to 1,49. Widzowie kanału wiedzą, że ja zwracam na to uwagę, bo to określa Twoją pozycję na tym rowerze. Ta pozycja na tym rowerze jest taka pośrodku, jeśli chodzi o gravel. Ani nie jest to pozycja jak na Harley'u, jak na niektórych modelach, które mają ten współczynnik na poziomie 1,60, ani nie jest to bardzo wysilona pozycja, gdzieś tam schodzimy w okolice 1,40. Coś pośrodku, po prostu, tak to wygląda. Czyli ten rower może mieć swoje zastosowanie i w jakimś bikepackingu, w dłuższych wyprawach, w maratonach ultra nawet bym powiedział, jak i właśnie w takich wyścigach, jakie organizuje Road Racing, na poziomie powiedzmy takich ludzi jak ja, trochę szybszych, gdzie są to entuzjaści kolarstwa, którzy oczekują też trochę komfortu od roweru, bo bez komfortu szybko naprawdę nie pojedziesz. A ten rower dostarcza bardzo ciekawą jakość jazdy. Mimo że nie posiada amortyzatorów, posiada ciekawe rozwiązania i z przodu, i z tyłu, które wspomagają kolarza w komforcie. Jednocześnie jest dynamiczny, bo jest zbudowany z genialnej jakości karbonu. Jest to karbon 60 ton, czyli najwyższej jakości karbon używany przez Wiliera. Jest to po prostu karbon high modulus, bo tego rodzaju karbonu używają też inni producenci oczywiście, w swoich topowych modelach, podkreślam. Nie jest to druga półka, jest to pierwsza półka. To ma duże znaczenie moim zdaniem, bo za ten rower płacimy 15 999 zł, a dostajemy już rower na bardzo wysokiej jakości karbonie. Ok, jeśli chodzi o samą ramę, to ten współczynnik 1,49 przekłada się na to, że jednak przód jest dość wysoki. Mi wystarczył centymetrowa podkładka pod mostkiem, żeby na nim jeździć. Tak jeździłem, teraz go sobie podniosłem na koniec tego testu. Jeśli chodzi o tył tego roweru, to pamiętajcie, że za amortyzację z tyłu w klasycznych takich rowerach gravelowych jak ten odpowiadają trzy elementy i tak jest w każdym rowerze, to samo dotyczy szos. Jakie to są trzy elementy? Opona, sztyca, tylny trójkąt. Każdy z tych elementów pochłania drgania różnej amplitudy, czyli po prostu różnej wielkości, czyli jak uderzysz w dziurę, zadziała coś innego, a jak masz zebrać szum z drogi taki, wyrównać, zadziała coś innego. W tym rowerze tylny trójkąt jest zrobiony bardzo zmyślnie, tutaj widzicie, jak to jest ukształtowane i to naprawdę działa. Bardzo fajnie wybiera nierówności z drogi, jednocześnie mówimy o pracy w pionie, ale ten rower nie wygina się mocno na boki, czyli dynamika jest zachowana. To jest bardzo fajna sprawa. I to jest naprawdę fajny pomysł Wiliera, prosty w sumie, a działający. Natomiast jeśli chodzi o przód, no to mamy tutaj geometrię roweru, która niesie w sobie pewne możliwości. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli kąt główki to jest 70,5 stopnia, to kształt tego widelca w tym momencie i to, w jaki sposób on schodzi do osi koła, jest po prostu umożliwia lepszą pracę i lepszą amortyzację. Oczywiście to nie jest widelec amortyzowany, to jest w dalszym ciągu karbonowy widelec, ale będzie to działało na pewno lepiej. Ok, to co mi się... Mamy tutaj oczywiście do bikepackingu i do tych zastosowań adventure'owych sporo otworów montażowych. Jeśli chodzi o komplet, to brakowałoby jeszcze tych dwóch otworów, muszę zauważyć. Jeśli chodzi o kit wykończeniowy, to mamy tutaj produkty Ritcheya. Jest to sztyca, mostek, kierownica. Z tych trzech produktów produktem godnym uwagi naprawdę i pochylenia się na chwilę jest kierownica. Bardzo fajnie zaprojektowana, wygodna kierownica gravelowa, jedna z najlepszych kierownic gravelowych, na jakich miałem okazję w życiu jeździć. Dlaczego? Ma ona wznios delikatny, ale ma też backsweep, który znamy również z innych kierownic, które były omawiane na kanale. Lekki backsweep, czyli cofnięcie tutaj widoczne, które układa dłonie w anatomiczny sposób. Owalny kształt góry tej kierownicy i delikatną flarę. Delikatną, czyli taką, jaką ja lubię, bo miałem okazję jeździć na tych flarach ekstremalnych, no miałem wrażenie, jakbym pchał taczkę do przodu. No tak mówię Wam szczerze, jak jest. Natomiast tutaj takiego wrażenia nie miałem. Kierownica jest mega wygodna, bardzo fajnie mi się na niej, między innymi dzięki tej kierownicy na tym rowerze jeździło. I przechodzimy dalej do napędu. Jeśli chodzi o napęd, to mamy tutaj Mieszankę GRX-a z różnych, że tak powiem, grup. 600 klamkomanetki i korba, 800 przerzutki. Jeśli chodzi o 600, jak to działa, no to działa to spoko. To, czego brakuje w stosunku do 800, to na pewno Servo Wave technologia. Natomiast ja bardzo lubię tą analogową pracę grup Shimano. Ja wiele lat spędziłem jeżdżąc na takim Shimano. Bardzo po prostu lubię doświadczenie wynikające z jazdy na takiej grupie. Oczywiście w swoich rowerach używam też elektroniki, ja nie mówię, że nie, ale po prostu mi to pasuje. Rower przyjechał, jeśli chodzi o przerzutki, idealnie wyregulowany. To trzeba podkreślić, także tutaj od tej strony było naprawdę spoko, nie wymagało to żadnego wysiłku z mojej strony. I no GRX jest dla mnie w dalszym ciągu, mimo tego, że jesteśmy już u progu kolejnego GRX-a premiery, jest w dalszym ciągu bardzo fajną propozycją. Tu mamy napęd 2x11. Przełożenia, które tutaj jesteśmy w stanie uzyskać, gwarantują Ci bardzo dużą uniwersalność, czyli podjedziesz i pod bardziej stromą górę, ale i popędzisz, jak trzeba będzie, odpowiednio szybko. I za to tego GRX-a i napędy z dwoma blatami z przodu bardzo lubię, jak również wielką zaletą tych napędów jest jeszcze jedna rzecz, o której czasami zapominamy, to stopniowanie kasety, które jest po prostu bardziej delikatne, bardziej takie zbliżone do tego, jak się jeździ na szosie i dla mnie osobiście jest to wielka zaleta. Dalej przejdźmy do opon. Opony to tutaj wersja opon pod dętkę Vittoria Terreno Mix. Jest to kolejna opona Vittorii, na której miałem okazję jeździć. Ja tą mieszankę Vittorii stosowaną w gravelowych oponach lubię, muszę to przyznać. Nie miałem okazji zrobić nim tysięcy kilometrów, więc nie wiem, jak szybko się zużyje, ale zapewnia akurat Terreno Mix fajną przyczepność i jest po prostu, jeśli chodzi o mnie, ja wrażenia z jazdy na tych oponach mogę określić jako pozytywne, czego niestety nie mogę powiedzieć o kołach, bo koła są minusem tego roweru. Są minusem tego roweru, są to koła ciężkie, są to koła, które bym powiedział, że są to koła takie treningowe i są to koła, które oczywiście umożliwiają Ci jazdę. Ja wczoraj przy nagraniach dronem jeździliśmy tutaj 30 km, no w pewnym momencie przestajesz jakby zauważać tą różnicę między lepszymi kołami, ale jak z powrotem założysz te lepsze koła, to ta różnica znowu przyjdzie, czyli krótko mówiąc, te koła no, są jakie są, one swoje ważą i nie oczekujemy od nich cudów w tym budżecie i są one ewentualnym polem do upgrade'u, no ale muszę zauważyć, jak się na tych kołach jeździ, że no nie jest to po prostu jakaś wielka zaleta tego roweru. Okej, waga tego roweru. Dzięki temu, że ten zestaw Ritcheya też nie jest jakiś może super lekki, ale mimo tego jest lżejszy od innych zestawów, rower, tak jak stoi, bez pedałów, w moim rozmiarze, czyli w tym, który tutaj mamy, w małym rozmiarze dla takich kolarzy 1,71 m jak ja, Waży 9200, to jest jego waga, z pedałami oczywiście waży więcej, natomiast wrzucając mu karbonowe koła schodzimy do wagi bez pedałów rzędu 8600 powiedzmy, to 8700 w tej granicy. Spokojnie te pół kilo jesteśmy w stanie urwać. Pamiętamy też, że możemy zastosować opony tubeless, to są kolejne redukcje wagi. Krótko mówiąc, te kółka jako kółka treningowe mogą być, natomiast jeżeli oczekujecie trochę większych osiągów i wykorzystania pełnego potencjału tego roweru, to warto zrobić jakiś upgrade'ik, przykładowo do dobrej klasy kół aluminiowych lub karbonowych, w zależności od budżetu. I cóż, czas spędzony na tym rowerze dla mnie był czasem bardzo fajnym. Dlaczego? Bo jest to też rower idealnie co do milimetra w moim rozmiarze. Także no, jest to po prostu przyjemność jazda na czymś takim, na takim rowerze, bo też nie musisz spędzać jakichś niezliczonych godzin nad ustawianiem jego i kombinowaniem, jak to wszystko skleić. Po prostu wsiadasz i jedziesz. Tam były drobne modyfikacje i jeździło mi się na nim generalnie świetnie, a był wykorzystywany w ostatnich przelotach po trasie Predatora ceramicznego Gravela i tam z tą trasę ze mną parę razy odwiedził. Jak również byliśmy na Wale Okmiańskim. Jeśli chodzi o doświadczenia jeszcze z tego wału, tam mamy zjazdy tutaj w okolicy, jeżeli chcesz sobie popróbować zjazdów szutrowych, to właśnie tam. Mogę Wam powiedzieć, że dzięki temu kątowi główki bardzo pewnie prowadzi się w dół. No nie musisz tej kierownicy tak pilnować, rower nie jest nerwowy, jest bardzo bezpieczny i mogę go spokojnie, jeśli o to chodzi, polecić. Muszę też powiedzieć, że rower wygląda atrakcyjnie, ja lubię takie malowania i wykonany jest naprawdę perfekcyjnie. Także przyglądałem mu się w szczegółach, rower jest naprawdę wykonany tak, jak powinien być wykonany rower klasy premium. Ok, tyle o Wilierze Jena dostarczonym przez Bike Serwis z Kalisza. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Na kanale są już kolejne rowery do testów i nie tylko rowery, bo przyszły też jakieś ciekawostki, tam dzisiaj widziałem, paczka przyszła. I działamy, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, piona!